Witaj, mój drogi przyjacielu. Czy kiedykolwiek usłyszałeś ten głos w swojej głowie? Krytyczny, ostry, wręcz okrutny? Ten, który mówi ci, że nie jesteś wystarczający? Że powinieneś był zrobić więcej, być lepszym, osiągnąć więcej? To twój wewnętrzny krytyk. I dzisiaj porozmawiamy o tym, jak odnaleźć ciszę w jego głośnym monologu. Pozwól, że opowiem ci historię z mojego życia. Kiedy byłem młodszy, też miałem tego krytyka. Pojawiał się zawsze, gdy popełniłem błąd lub nie spełniłem oczekiwań. Głos ten mówił mi, nie jesteś wystarczająco dobry, nigdy ci się nie uda. Przez lata wierzyłem w te słowa, aż pewnego dnia mój mistrz zadał mi proste pytanie. Czy ten głos, który tak głośno krzyczy, mówi prawdę? Z początku myślałem, że tak. Przecież to ja mówiłem do siebie. Ale później zrozumiałem coś ważnego. Ten krytyk to nie ja. To tylko echo dawnych obaw i przekonań, które już dawno przestały mi służyć. Wewnętrzny krytyk powstaje z wielu źródeł. Z naszych doświadczeń. Z tego, co mówili nam inni. I z oczekiwań, które sami sobie stawiamy. Ale czy wiesz, co najbardziej go wzmacnia? To, co najbardziej go wzmacnia, to nasza uwaga. Im więcej czasu poświęcasz na słuchanie krytyka, tym mocniejszy się staje. Dlatego kluczowe pytanie brzmi: jak odebrać mu tę moc? Pierwszym krokiem jest rozpoznanie, kiedy krytyk zaczyna mówić. Zamiast reagować na jego słowa, zatrzymaj się i zapytaj siebie. Czy to jest prawda? Czy ten głos mnie wspiera? Z czasem zauważysz, że większość jego słów jest przesadzona, niesprawiedliwa, a czasem wręcz absurdalna. Drugim krokiem jest zastąpienie krytyka czymś innym, głosem współczucia. Wyobraź sobie, że mówisz do siebie tak, jak mówiłbyś do bliskiego przyjaciela. Czy wytykałbyś mu każdy błąd? Czy mówiłbyś mu, że jest nic nie wart? Nie, nie zrobiłbyś tego. Okaż sobie tę samą życzliwość. Wreszcie, trzeci krok to praktyka obecności. Wewnętrzny krytyk żyje w przeszłości i przyszłości, przypomina ci błędy lub straszy przyszłymi porażkami. Ale kiedy jesteś tu i teraz, krytyk traci swoje pole działania.
Oddychaj głęboko, poczuj ziemię pod stopami, skup się na tym, co jest realne w tej chwili. Tylko tu i teraz masz pełną kontrolę nad swoimi myślami. Pamiętaj, mój przyjacielu, wewnętrzny krytyk może być głośny, ale nie ma nad tobą władzy, jeśli mu na to nie pozwolisz. To tylko głos, echo dawnych obaw i doświadczeń, nie rzeczywistość. To ty decydujesz, którym głosom oddajesz przestrzeń w swoim życiu. Możesz wybrać, by słuchać siebie z życzliwością i zrozumieniem, zamiast pozwalać, by krytyka definiowała twoją wartość. Twój wewnętrzny spokój jest jak las, trwały, niezmienny, zawsze obecny, nawet jeśli chwilowo o nim zapomnisz. Wystarczy, że zatrzymasz się na chwilę i przypomnisz sobie, że on tam jest, gotowy, by cię przyjąć. Twoje życie może być pełne harmonii i równowagi. Nie musisz walczyć z samym sobą. Możesz siebie wspierać, akceptować i budować relację opartą na szacunku, jakiej zawsze potrzebowałeś. Tylko od ciebie zależy, czy wybierzesz ten spokój.